Panowie, prosimy.
Żyrardowskie Radio Retro. Umiar, wdzięk i styl, którego żadne mody nie zetrą. To Radio Retro.
Czar minionych chwil.
Mówi Tadeusz Sznuk. Zapraszam Państwa na audycję Żyrardowskiego Radia Retro. Doktor Maciej Klociński przygotował dla Państwa nagrania z kolekcji Sercem Zbieranej imienia Jana Zagozdy. Przypomni nam niektóre postaci polskiej piosenki i sceny, przedstawi dokumentalne nagrania i opowieści o tych, którzy zostali, bo wielu z tych wielkich już niestety od nas odeszło. Czarne, kruche krążki zachowały głosy artystów, których już nie ma. Wspomnienie o nich jest jednak wciąż żywe. Te piosenki to ślad po tych, których pamiętamy.
Witam Państwa w Radiu Retro. Maciej Klociński. Pan Jerzy Adamski opublikował w sieci piękne nagranie, na które długo czekałem, bardzo długo czekałem, żeby go posłuchać. Chodzi mianowicie o tango Lalka, piękną kompozycję Igo Kranowskiego. Pan Igo Kranowski, właściwie Izaak Kranz, kompozytor znany z takich pięknych tang jak Bajka, Bajką byłaś dla mnie ty, Piękna, ale zła, Zabawka czy tango góralskie. Przedwojenny wspaniały kompozytor, ale i autor tekstów piosenek. Zanim przejdziemy do wspomnianej lalki i mojego odkrycia, posłuchajmy góralskiego tanga, a Państwo na pewno też wychwycą popularne melodie W murowanej piwnicy i Góralu czy ci nie żal, które zostały ciekawe wplecione w aranż tej piosenki. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. Orkiestrą dyryguje pan Iwo Wesby, a śpiewa Mieczysław Fogg.
Góralskie tango, gdy zagrają, melodie rzewne płyną w dal. Dokoła wszyscy je śpiewają, rozlega echem się śród Hej, za górami, za lasami, górale tańczą z góralkami. Góralskie tango, gdy zagrają, melodie rzewne płyną w dal.
A teraz ten rarytas, o którym była mowa na początku naszej audycji. Nagranie, które bardzo długo nie ujrzało światła dziennego. Ma je wielki kolekcjoner płyt, pan Jerzy Adamski z Warszawy. Na płyty nagrali także to tango Tadeusz Faliszewski i Adam Aston. Tę pierwszą płytę mam z Faliszewskim, ale tej drugiej mi brakuje. I oczywiście będę jej szukał z całą, z całą y, mocą. Natomiast y, to ten utwór na płyty nagrał także bohater dzisiejszej audycji, Henryk Szyfman. Będziemy go dzisiaj słuchali. To płyta Syrena Elektro, numer katalogowy dziewięć tysięcy jeden, matrycowy dwa trzy cztery trzy dwa, to dla specjalistów. A nagranie pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Henrykowi Szyfmanowi akompaniuje Henryk Pewzner. Muzyka i słowa Igo Kranowskiego. Posłuchajmy tego wokalno-aktorskiego arcydzieła.
Jak laleczka bawisz mnie, mrugasz oczkiem, śmiejesz się. Nie dokuczasz mi, o nie. Lalko, kocham cię. Włosy cudne, jasne blond i perłowych ząbków rząd. Naucz się powiedzieć kocham cię, bo tylko to od ciebie chcę. Gdy jeszcze małym dzieckiem byłem, najchętniej lalką się bawiłem. Dziś mam prawdziwą, piękną, żywą. Ziściły się marzenia me. Jak laleczka bawisz mnie, mrugasz oczkiem, śmiejesz się. Nie dokuczasz mi, o nie. Lalko, kocham cię. O, ty cudne, jasny blond i perłowych ząbków rząd. Naucz się powiedzieć kocham cię, bo tylko to od ciebie chcę.
Śpiewał Henryk Szyfman, piosenkarz. Ukończył Wyższą Szkołę Handlową w Warszawie oraz Szkołę Podchorążych. Z wykształcenia był kompozytorem, uczniem Kazimierza Meyerholda w klasie fortepianu i kompozycji w Szkole Muzycznej imienia Władysława Żeleńskiego w Krakowie. Szkołę ukończył w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Był też śpiewakiem, barytonem. Reklamowany był jako polski Jack Smith lub szepczący baryton. W latach trzydziestych ubiegłego wieku występował gościnnie w Warszawie, między innymi w Dancingu Paradis. Używał wówczas pseudonimu Mario Malvano. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku nagrał płyty dla Syrena Record, śpiewając w języku polskim i niemieckim. Do wybuchu drugiej wojny światowej pracował zawodowo jako urzędnik ubezpieczeń społecznych w Krakowie. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku brał udział w kampanii obronnej. Od czterdziestego pierwszego służył w Polskich Siłach Zbrojnych w Z S R R, a następnie w Armii Polskiej na Wschodzie i wreszcie w drugim Korpusie Armii generała Władysława Andersa.
Między innymi jako oficer administracyjny w Wydziale Kultury i Prasy. Po drugiej wojnie światowej powrócił na krótko do Warszawy. Działał jako impresario oraz kierownik organizator imprez artystycznych. Około czterdziestego ósmego roku wyemigrował do Izraela. Zaskoczę Państwa, bo mam Szyfmana w mojej kolekcji, ale to nie jest nagranie w języku polskim. Artysta śpiewa w języku niemieckim i to dla miłośników jego ciepłej, pięknej barwy głosu. Zagram jeszcze na koniec te tango, ten utwór z mojej płyty, z mojej kolekcji Cyganie, zabrałeś serce moje. Słynne tango, które być może Państwo znają w wykonaniu chóru Eriana. Zigan, du hast mein Herz gestohlen. Nie umiem po niemiecku mówić, ale Mario Malvano, czyli Henryk Szyfman, będzie Państwu po niemiecku śpiewać. On umiał śpiewać po niemiecku, bo nagrał, nagrywał i śpiewał, występował też z piosenkami w tym języku. A ten język, którego ja osobiście nie lubię, ale bardzo pięknie brzmi w tych tangach sentymentalnych właśnie w jego wykonaniu. I taką próbkę tego piękna dla Państwa przygotowałem. Podbiłeś me serce, cyganie. Przy fortepianie także Henryk Pewzner.
Zigeuner, du hast mein Herz gestohlen mit deiner Geige und mit deinem Gesang. Zigeuner, du hast mein Herz gestohlen, ich muss dich lieben, mein Leben lang. Denn der Ton deiner Geige wirkt auf mich wie goldener Ungarwein, und um das zu empfinden, braucht man nicht einmal selbst Zigeuner sein. Zigeuner, du hast mein Herz gestohlen mit deiner Geige und mit deinem Gesang.
Denn der Ton deiner Geige wirkt auf mich wie goldener Ungarwein, und um das zu empfinden, braucht man nicht einmal selbst Zigeuner sein. Zigeuner, du hast mein Herz gestohlen mit deiner Geige und mit deinem Gesang.
To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu. Zapraszam na kolejne moje audycje. Maciej Klociński. Kilka lat temu zacząłem zbierać płyty szelakowe. Ciężkie, szybko obrotowe krążki. Te krążki są tak kruche, że po upuszczeniu tracą one swój żywot. To poprzedniczki winyli, płyt długogrających. Płyty nagrywane systemem najpierw akustycznym, później elektrycznym, ale za każdym razem po prostu antyki. Faktycznie takie płyty zawsze szumią, bo muszą szumieć. Kiedy są w złym stanie, to także trzeszczą, ale proszę mi wierzyć, że za każdym razem, kiedy kładę taką płytę na talerzu zabytkowego gramofonu, to czuję ten kontakt z przeszłością, kontakt z historią. Od samego początku właściwie fascynowała mnie w tych płytach nie tylko muzyka, ale też to, jak one wyglądają, jakie są w dotyku i nawet jak pachną. Oglądałem starannie wykonane barwne etykiety płyt, piękne złote litery na nich i ciekawe, archaiczne sformułowania na tych właśnie etykietach. Starałem się też rozszyfrowywać pseudonimy artystów, czy y, na przykład odnajdywać daty nagrań w katalogach. Moją fascynację podżegały audycje Jana Zagozdy i Danuty Żelechowskiej w Polskim Radiu. Przepiękne audycje prezentujące nagrania z szumiących tych właśnie starych płyt. No i nagrania. Orkiestry, soliści, chóry, muzyka taneczna, ludowa, poważna. Na tych płytach można było znaleźć wszystko, proszę Państwa. Nawet dialogi komiczne w wykonaniu wybitnych artystów kabaretowych.
Zbieranie tych przedmiotów, w których zaklęta jest dusza przeszłości, to bez wątpienia stało się w końcu ulubioną pasją, ulubionym zajęciem, a stos moich płyt powiększał się z dnia na dzień. W końcu postanowiłem w Żyrardowie założyć klub miłośników starej płyty podczas zajęć z seniorami w klubie seniora. Spotkania odbywały się na żywo i były otwarte oczywiście dla wszystkich, nie tylko dla seniorów. Spotykaliśmy się przy kawie, herbacie i starym przedwojennym gramofonie i wsłuchiwaliśmy się w te głosy przeszłości, które darowały nam te właśnie wyjątkowe czarne krążki, płyty szelakowe.